Siemano kolano! Ja po lewej jestem Wojan, a po prawej jest kto?
<laughs> U, Palion!
Uhuhu!
Palion! Ej, co, co to za mapa jest <laughs> zarąbista?
Puu!
O kurde, karty.
Czekaj, czym się łapało, bo już zapomniałem.
E, e, to jest ten.
E.
Na shifcie.
A, na shifcie. Upał! O, kru...
Kurde, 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 kurde.
o kurczę, ciulam! Y, gramy w grę, w której jesteśmy kuleczkami. O, łap, łapa, dobra. O, i teraz mogę ci się podrzucać.
Musisz E.
O, jesteś.
O.
Ja!
O!
Ja! Zaczynamy od nowa, widzowie, ten odcinek będzie zabawny, ponieważ z Palionem jeszcze nie grałem w te giereczki.
Dobra, trzy.
E, zasubskrybuj!
Nie!
Ja! Teraz, teraz, dobrze, dobrze, dobrze. Lecimy dalej. Łap, dobrze, dobrze. Możesz puścić, okej. O kurcze, o kurczaki! Nie, nie!
<laughs>
Dobra, puszczam się, puszczam, puszczam. Jest! Daliśmy radę.
Jest, jest.
U. O,
Wow, co to było?
nie!
Od początku?
Co jest grane? Ta gra nie ma checkpointa, to jest najtrudniejsza gra na świecie, widzowie. Dobra, op.
Dobra, dobra, przelecimy to szybko.
Tak, tak, przejdziemy to. Isia, ziepa, ja.
Czekaj, ja mam plan, ja mam plan, ja mam plan. Jestem.
O, dobra, puszczam, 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 okej, jestem.
Puść, puść, puść.
Lecimy dalej. <laughs> O kurczę, o kurczę, jest, dobrze. No poczekajmy, poczekajmy, aż spadnie to coś, to duże coś.
O, dobra, co teraz? Musimy... Teraz.
Okej. Siop. Jest! I spację wciśnij, spację teraz.
Nie, e, e. Yes!
O, o dobra.
To jest checkpoint.
I teraz przeciągnij to. Czekaj, przeciągnijmy to, e, czekaj. O. Jest! Dobrze! Jest!
Kurde, kijowo poszło.
A, nie wydropiliśmy nic takiego fajnego, no, dobra. Ej, i teraz co? Co się teraz robi? A, na górę trzeba. Dobra, idę z tobą. Wow, tutaj się ceny zdobyła. Wciśnij spację, musisz spację mnie, o właśnie. O! I teraz... O kurczę.
Dobra, ja wiem, ja wiem. Czekaj, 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 ja to zrobię. Tak?
Dawaj.
I ty bądź luźny, ty bądź luźny.
No, jestem luźny. Jestem luźny Fred.
Patrz, musisz się odbić i teraz!
I teraz spacja. Jest!
Mówiłem.
Dobrze! I teraz ciebie muszę dobrze odbić.
Jak będę naciągnięty, to ty klikasz.
Uwaga.
Teraz!
Siepa! Jest! I teraz mnie dziabasz. Nice!
Ja nie mogę, my jesteśmy niesamowici.
Jesteśmy mistrzami! Ale fajna mapa w ogóle.
Pa, po kartach, oj.
Ta karta, taka kartowa.
No, zarąbista.
Łupał! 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 Łupał!
O, <laughs> trzymaj!
Pał! Uhuhu! I... Oj! Uhuhu!
O, czekaj.
A.
Uhuhu! Yeah, boy! <laughs> Ale jesteś fajną wiewiórką. Nie, ty jesteś żołędziem takim słodkim.
Jestem żołę, <laughs> żołędziem jestem.
<laughs> Jopa, jopa! O, ty musisz? O, hopa! Dobrze, hop.
Let's go, let's go.
Hop. O. Hop. A, nie dałem rady. Nie jestem w stanie tam... O, dobra. Czekaj, musimy to chyba przeskoczyć. Hop! Trzymam coś, nie wiem co.
A, puść, puść, puść się, puść się.
Puściłem. Puściłem.
Patrz.
Nie! Nie, nie byłem w stanie. Op! Nie! Nie mogę nic trafić!
Kurde! Kurde, czekaj.
Nie mogę, no! Dawaj, cyk.
Dawaj, dawaj, jest.
O, dobra. I teraz hop.
Czekaj, teraz musimy, i teraz puszczamy się.
Dobra.
Puść się, puść, puść.
I...
Nie, nie spadaj, nie spadaj.
A! O kurcze!
Jezu.
Co musimy zrobić teraz?
Ja muszę wejść. O, i puść się, puść się, musimy skoczyć na trzy, dwa, jeden.
Oj, trzy, cztery!
trzy, dwa, jeden.
Dobrze, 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 stary, dobrze! Zrobiliśmy to!
Mówiłem, że tak trzeba.
Let's go! I teraz co tutaj się dzieje? A, idziemy tutaj dalej. Ej, my musimy przeklikać coś. Co musimy przeklikać?
To zielone?
Nie wiem. A, zielony, no. Chodź do kolejnego zielonego.
O.
Pyk. Pyk. I ostatnie. Jest, otworzyło się przejście.
O, let's go.
Ej, czy co, czegoś ci to nie przypomina, stary?
<laughs> Kasyno!
<laughs> Ja.
<laughs>
Opa! Jest, mam! O kurcze, o kurcze, ale cię, ale cię nosi.
No.
Ale mamy, i ale mamy już wyczucie, stary. Oj, a, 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 dobra, jest, jest dobrze.
No, już wiem, jak to się robi.
Jest dobrze, jest dobrze.
No, ale po kartach.
Ej, to jest najtrudniejsza mapa, jaką do tej pory grałem, szczerze, w tej grze.
Czemu tu nie ma checkpointa?
O, jest, w końcu. O. No, jest. I? Nie, jakieś badziewie żeśmy dropnęli.
Kurde. Czemu tu nie ma checkpoint? Patrz, to lotek.
Jest. I uwaga! Przeszliśmy kasyno! Jesteśmy w środku maszyny losującej!
Wow. <laughs> Pa, ale to jest zarąbiste.
<laughs> I co teraz? <gasps> Wow! Dobra, jedziemy, dur!
Jedziemy dur, lecimy dur, lecimy dur,
Jedziemy! Puu! Lecimy, dur! Opa! Łopa!
lecimy dur.
Łopa!
O kurde.
Łopa! Łopa!
Oj, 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 oj.
Nie bój się życia! Nie bój się życia! Nie bój się życia!
Nie boję się, nie boję się.
Nie bój się życia!
Nie boję się.
Nie bój się, stary, życia!
Ej, to jest łatwe.
O kurcze!
O!
O kurcze!
To odbija!
O kurcze! Opa! O kurcze! Odbija fast!
A!
A! Dobra, idziemy! Idziemy!
A! Jest!
Jest! Dobra.
O, i dawaj przyciągniemy. Opa, yeah! Yeah, boy!
Nice.
Jesteśmy w kolejnym etapie naszej gry. Napiszcie, widzę, czy chcecie więcej takich odcinków z Palioniastym na tym kanale, ponieważ w sumie dawno nic nie było tutaj nagrywane razem z Palioniastym.
Wow! Patrz. Myk. A, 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 a.
O kurcze. O kurczaczki! Zapałeś! Dobra. Uhu! Nie!
Nie!
Ty zapa- ja zapałem! Teraz.
Stary, zrobiłem ci E w locie i ty zdążyłeś się złapać.
<laughs> O kurcze, co tu się odwala?
Dawaj.
Czekaj, op! I teraz! Jest!
Ja.
Łap! O, dobrze. O, jest! I uwaga, uwaga, czekaj. O kurcze, to się przesuwa. Dobra.
O!
<laughs> Jest!
Jest!
Jest! Hop! Jest! Jest! Jest!
Wszystko na styk.
Jak my to robimy, stary?
Finish.
Finish zrobiliśmy! Finish Quantum! Yeah, let's go! Siu, siu!
Ja.
Wojano, Paliano, zrobili to!
Ja. Ale łatwo, ja nie mogę.
<laughs> Okej, mamy nową mapę i słuchajcie, teraz jak pokazuję nam mapę, to chciałem wam e, zaprezentować Wojan Shop. <laughs> Pierwsza linia w opisie Wojan Team! Dołączajcie do Wojan Teamu. Mam na sobie kozacką bluzę z kolekcji premium. Bluza Wojan Team, cieplutka, idealna teraz na te chłody, ponieważ są chłody, jest naprawdę zimno, śnieg leci, ale na szczęście, na szczęście w bluzie Wojana będziecie szczęśliwi. O kurcze, ty złapałeś jakiegoś kaktusa.
O!
<laughs> Aj, co jest? Jakiegoś... Nie! Chcesz mi dać kaktusa! Nie! Nie! Ja!
O, znikałem po czasie.
Dobra. Znikają, dobra, dobra, dobra. O! Ja!
<laughs>
Ja! Nie! Ja nie chcę żadnego kaktusa, dobrze.
Ale ty masz, ty masz kurde skorupkę, ty w ogóle się nie przykleja do ciebie. Mi się to do twarzy przykleja.
<laughs> Lecimy, lecimy dalej. Ruchome piaski tutaj są, trzeba uważać.
Ruchome piaski.
Chodźcie, pał! Okej, teraz tutaj.
Ruchome piaski.
Chodźcie, pał! Pięknie, aż pierdła normalnie tutaj jakaś karuzela. Mhm.
Konewka, <laughs> co?
Koniec.
Jaka karuzela? Powiedzieliśmy obydwoje dwie rzeczy jakieś głupie.
Oj. <laughs> Wodospad. <laughs>
<laughs>
Wodo... O, kolejna konewka pierdła. I co teraz? A, musimy ty na prawo, ja na lewo.
Definicja wodospadu.
Albo o. O, o.
O!
Jest! Jupa! Yeah, boy!
Ja nie mogę.
Jupa! Dobra.
Ja nie mogę.
Dawaj, nie zatrzymujemy się. O kurcze. O kurcze. Oj.
Szybko! Jest.
Jest! Trzeba skakać!
Patrz.
Działaj!
Ja nie mogę.
Jest!
Zrobiliśmy to! Zrobiliśmy to, stary! O nie, teraz trzeba na to uważać, bo to nas przetnie i nie będziemy już razem. Iho! Dobra. <laughs> Ja jestem za szybki, chcę być za szybki. O kurczę, tylko żeby mnie nie przecięło! Okej. Nie przecięło mnie. Jest dobrze. I teraz musimy tutaj wy wyrobić.
O, kozak.
Hopa! Patrz!
Ja nie mogę.
Zrobiliśmy to! Kolejny pierd! A, musimy na górę iść. Musisz... Walno... Aha, dobrze. O! Let's go!
O.
Let's go!
Let's go, la la la.
La... Dobra. Ale to rozwalamy, ale to rozwalamy, stary. Widzowie!
O, gdzie teraz?
Podoba mi się ta gra w kuleczki. Tu, tu, tu. Przeskakuję przez to.
Kurde, przesuńcie się, przesuńcie się, przesuńcie się.
Rozwalamy. Ale ty się, ale mam ślimaka blisko siebie. Widziałem jego, widziałem jego tak mordkę tak blisko.
A.
O, jest. To złapany. O, teraz ja muszę ciebie. Hop, okej.
O kurde, gdzie ty, gdzie ty uciekasz?
Woohoo! <laughs> Teraz ja ciebie. Hopa! Dobra. I kolejny pierd. Hopa! Hopa! Jaki... Nie no, to będzie rekord toru normalnie zrobimy.
Ale synchro.
Hop. Hop, uważaj na te.
Kurde, tylko nie to.
O, idealnie mamy. Jakie my jesteśmy koksy, nie? Teraz trochę w prawo.
<laughs>
Cyk. Jo!
Za, za łatwo nam idzie coś.
No, ej, zobacz tego ślimaka. Aaaa!
O!
Kurczaki śmierdzące!
Ja nie wiedziałem, że to aż tak się chwieje.
Jupa! Lecimy, lecimy, lecimy. Op! Okej.
Dobra, udało się.
I co teraz? Co to jest?
O!
Ale obija się!
No!
Czy ta skorupa to przeżyje?
Ale szybko lecimy.
Dobra, przeżyła. Wow, ale duża ten była. Ładnie to wyglądało.
Auć.
Ej, patrz!
Auć.
Finish! Finish!
Leci! Kurde, trzy minuty.
Jaki czas! O panie!
Trzy minuty.
O ludy! To co tutaj będzie, to będzie chyba trudna mapa.
Lecimy.
Tak mi się wydaje. Trzy, dwa, jeden. Mleczny start!
Lecimy.
I opa! Ale zrobiłem, widziałeś?
<laughs> O, a ten z łańcuch.
Hopa! O, dziabnij mnie.
Pa.
Nie, nie mogę. Czekaj, jeszcze raz. Co jest grane? O!
O!
I teraz ciebie?
A, bo tylko o łańcuch możemy się zahaczyć.
A. Dobra. Jesteśmy.
Let's go.
Żyjemy. I kolejny pierd. Jupa!
Mówię, że ta mapa no nie będzie za prosta.
O ja, patrz jak daleko. O kurcze! O kurcze!
<laughs>
O kurczaki.
O, patrz, checkpoint.
No ta mapa będzie ta właśnie jedna z trudniejszych.
To jak kreska to jest.
Dobra, dawaj przejeżdżamy we dwóch. Cyk. O. O, czekaj. Łupa! O, dziabnij. O, teraz dziabnij. Kurczę! Co to się...
<laughs>
Jak to mamy zrobić to?
A, nie mogę.
Jakie to jest trudne.
Yep, nice. I co teraz?
<laughs>
Czekaj, hop. Czekaj. O, o, łap, łapaj, dobrze? Jest! Mam to! Jest, sorry!
Ja nie mogę, ale...
Zrobiliśmy to!
O, patrz to, tutaj trzeba tak.
Zrobiliśmy to. Cyk. O, wiem, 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 no, dobrze, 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 dobrze. Ale lecimy, ale lecimy.
Ale pięknie.
Pip. O, dawaj to na prawo.
Teraz znowu tu.
Epa. Lecimy! O kurcze.
<laughs> Nie.
<laughs> O!
Nie! Co to było?
Co to? Co?
Zdegowało się.
Ej, coś się, coś się zepsuło i nie było mnie słychać.
<laughs>
<laughs> Ej, to T N T nas goni.
Kurczę. <laughs>
Aj, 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 aj. Dobra, spróbujmy.
T N T nas goni?
Ja w prawo, ja w prawo. Hop, lecimy. Nie możemy dotykać tych... O kurczę!
<laughs>
Trzymam! Trzymam, stary. O! Dobrze. Lecimy dalej! A! Ale uratowani. O!
Nie!
<laughs> Jo! Czekaj. O!
Dobra, puść, puść, puść.
I teraz, o.
Puść się.
Dobra, lecimy. Ale my to robimy, widzowie, ale my to robimy. Pyk.
Dobra.
I teraz hop. Pięknie. Nice!
Jo, jak Indiana Jones.
Jo!
Co jest?
<laughs> Jesteśmy stworzeni do tej gry, let's go! O nie, T N T. Co tu się stanie z tym T N T?
A!
O kurcze.
Aha!
O! O ciulne!
Puść się! A! O!
<laughs> Przeżyliśmy.
Dobra, puść, puść.
Dobra, co teraz? O, ty walnij. Jeszcze raz. Ała, moja głowa. Moja głowa. Ała! <laughs> O.
Teraz. Puść się.
O, dobra, puściłem. Walnij Stefana, dobrze. Lecimy dalej.
Ja nie mogę.
Jo! Jesteśmy koksy. Idziemy! Do przodu! Widzowie!
Let's go. I co teraz?
Nie wiem, co tutaj trzeba zrobić. A na górę nie?
Jakiś korek.
A, wiem na co. O, walnij. O, jop, jop. O, teraz ty mnie.
<laughs>
Okej. Okay. O, co to za T N T walone na górze? Czekaj. Czekaj, czekaj. Czekaj, teraz.
Puść się.
Ale to pójdziemy na dół wtedy.
Nie, pójść, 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 pójść.
No dobra, i co?
Ja się trzymam.
Ale co ty zrobiłeś teraz?
Próbuję cię do góry dać.
A ty już byłem do góry, to po co teraz znowu?
Nie, ty byłeś niżej niż ja.
Ja byłem wyżej! To było widać!
Co?
No, ja byłem wyżej!
Nie byłeś niżej.
Dawaj, dawaj, op! O, teraz jestem wyżej. O, teraz ty jesteś, dobra. Dziabaj! Dobra.
A! Jeszcze raz.
Pa!
To czekaj, zejdę.
Pa! Jest! Już prawie. Siobadaba!
Jest.
Dobra, w końcu.
Dobra, co teraz?
Nie wiem. Przejdźmy przez to.
A, T N T.
Nie wiem, co tutaj się robi.
Ale to się musi chyba przewalić.
O kurcze.
Nie. Wow, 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 wow.
O, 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 o. Lecimy.
O.
Dobra. O, ja!
O, o Boże, ale fart.
No, było blisko, było blisko. Co teraz?
Co teraz?
Jakie to jest trudne, nie! Dobra.
To jest plac zabaw.
Dawaj, dawaj, dziabnij mnie, dziabnij. O ja!
O nie, ty się zawinąłeś.
Co teraz?
Ty się zawinąłeś.
Spróbuj puścić, spróbuj puścić. O. O nie! Stary, co teraz? O! Nice! Pój, dobra.
O.
Dobrze. Cyk. O, masz, masz, masz. Masz. O, o, o. A. Nice! Dobrze! Ej, to jest serio trudniejsze, dużo trudniejsze, nie mogę.
No, o wiele.
O, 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 o! Nie!
O.
Nice.
O.
O, dobra.
Tak, ja cię wezmę, bo ty jesteś pod tym.
Dobra.
O.
Yeah!
Kurde!
Czekaj, jeszcze raz. Jest!
Jest!
Jest! Ale ogarnięte, ale ogarnięte, dobra, perfekcyjnie.
Jest.
Już pięć i po, po, sześć minut już to przechodzimy, jak nie baciewie.
Ja nie mogę, patrz, zjeżdżalnia.
Ja myślałem, że na razie jakaś...
A! A!
O, o, o!
Nie!
Co?
Nie dało się złapać!
No właśnie, czemu?
To trzeba chyba na pełnym speedzie, wiesz?
O, dobra, to rozpędzamy się.
Dobra, pełny speed.
Lecimy, uwaga.
Na prawo chodź.
Hopa! Hopa! Mamy?
O, o! Meta!
Hopa!
Meta!
Meta, nice w końcu! G G, amoroso widzowie, subskrybujcie kanał, pamiętajcie, wojanshop kropka p l.
Jest!
Pierwsza linia w opisie, wbijajcie do Paliona, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Pozdro!
I luba, na, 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 pu.